Piotr Wira szczęśliwy na mecie pierwszego wyścigu w sezonie WSMP 2024. Jak się czujesz na mecie?
Fajnie, super. Generalnie w domowym wyścigu fajnie jest zwyciężyć. Szkoda, że nie było więcej aut w mojej klasie, bo zawsze jest przyjemnie walczyć czy z Marcinem Jedlińskim, czy tam z Krystianem, czy z chłopakami jak są, zawsze jest przyjemnie, tak? Tak. Samemu trochę jest, w pewnym momencie <laughs> robi się nudno, tak? Najważniejsze było to, żebym utrzymywał tempo 31, starałem się utrzymywać cały czas równe tempo. To też mi pozwala w innych startach, w innych jak gdyby kategoriach, no dobrze, dobrze startować, walczyć, tak.
Jak się jeździ Mercedesem AMG po torze Poznań?
Nie no, Mercedesem się jeździ rewelacyjnie. Uważam, że dla takich osób w moim wieku generalnie auta to są po prostu fantastyczne, fantastyczne. Tomasz, tak jak się umówiliśmy. <laughs>
To oby tak dalej.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że tak. Spotkamy się na następnej rundzie na pewno.